Jesteś cenna! Słowo jako ziarno. W audycji Jesteś cenna witają Agnieszka
Kasia.
I Basia.
Dzisiejszy temat to słowo jako ziarno. Co siejesz?
Znów będą wyć, bo pewnie znów są głodne.
Tak?
Tak, co ja mam im dać do jedzenia, jak nic nie ma?
No nie wiem, no. Tak?
Znowu nic nie zarobiłeś.
To przynieś. To przynieś, to ja przynieś.
Co ja mam przynieść?
Rozumiem? A co ty robisz?
Ja się opiekuję, ja!
Się opiekujesz, jak ty wyglądasz, no?
Tak, zobacz!
Całkiem jak w domu mojej cioci.
Jest mi przykro, kiedy słyszę takie słowa. Uderzają we mnie jak miecz, ranią i tracę poczucie własnej wartości.
A mi psuje to nastrój.
Czym są takie słowa?
Krzywdzą i powodują, że nasz stosunek do drugiej osoby staje się oschły, pobudzają nas do gniewu, odwetu, oddalają nas od siebie.
Czyli zdarza wam się coś takiego długo pamiętać?
I surrender all to you.
O tak, kiedy byłam dzieckiem, miałam 16 lat, kiedy moja mama umarła i miałam wybrać sobie szkołę. Byłam w trudnym położeniu i mój tato zamiast mi pomóc, to powiedział do mnie, że jak mu kaktus na dłoni wyrośnie, tak ja skończę szkołę. Było to dla mnie naprawdę straszne przeżycie, doświadczenie. Potem odbiło się to na moim życiu. Dobrze, że miałam sąsiada, który wziął mnie, zaprowadził i pomógł mi tą szkołę załatwić. Ale po latach zrozumiałam, że to jest nieprawdą.
I surrender all to you.
Trudno to wymazać z pamięci, ja współczuję ci, Basiu, aż się wzruszyłam tym, co mówisz, ale rozumiem cię, jak te słowa musiały się zakorzenić. Tak to jest, że te słowa wpadają w nas, zakorzeniają się. Ludzie sieją słowa złe, bez zastanawiania się nad tym, że są siewcami zła. A przecież Słowo Boże mówi, że siewca sieje słowo.
Tak.
To, co powiedziałaś, Kasiu, powiedziane jest, że siewca sieje słowo. A w świecie naturalnym, który nas otacza, siewca sieje ziarno. Czym jest w takim razie to ziarno?
W naturze ziarno jest nasieniem rośliny, zarodkiem życia, początkiem czegoś nowego.
Rodzaj ziarna zależy też od rodzaju rośliny. Ma potencjał wzrostu i wyrasta z niego to, co zasiewamy.
No właśnie. Właściwe ziarno wydaje dobry owoc. Pan Jezus w Ewangelii Mateusza porównał słowo o Królestwie Bożym do nasienia, do dobrego nasienia.
Skoro powiedziano, że siewca sieje słowo i że słowo porównywane jest do zasiewanego ziarna, jest więc ono nasieniem w naszych umysłach.
A ziarno zasiane wyrasta, niezależnie od jego rodzaju, czy to będzie chwast, czy ziarno pszenicy, zawsze coś wyrośnie. Dlatego słowa zasiewane w naszych sercach i umysłach, tak jak powiedziałaś, Basiu, wykiełkują, wyrosną i w efekcie końcowym wydadzą owoc.
W takim razie, jakie z tego można wyciągnąć wnioski?
Po pierwsze, ważne jest to, co mówimy.
Po drugie, słowa, które wypowiadamy, mają moc, niezależnie od tego, czy to są słowa dobre czy złe. I niezależnie od tego, czy wypowiadamy je do siebie, czy do innych ludzi. Docierają one do uszu i do serc i wydają owoc.
Tak, masz rację, Kasiu. One w nas pracują. Myślimy o nich. Ludzie na ogół nie zdają sobie sprawy z tego, jak wypowiadają słowa, jakie one mają ogromne znaczenie, jak one mają wywdzięk w naszym życiu. Z dalekosiężnych skutków swoich słów. Często słyszy się, że całe życie słyszałem od rodziców, że jesteś nieudacznikiem, że nigdy ci się nie uda. Sama tego doświadczałam. Jesteś do niczego, że nie dasz rady, nie kocham cię. To też miałam od taty, który nigdy nie okazywał swojej miłości. I też już w dorosłym życiu, kiedy już mamy męża, mąż też potrafi tak nas dotknąć poprzez słowa, które nawet nie panuje nad nimi, że ty tego nie potrafisz, po co się za to bierzesz, że jesteś wszystkiemu winna. To naprawdę jest bolesne.
No tak, i człowiek słyszy to, a przecież wiemy, że wiara przychodzi ze słuchania, jak mówi Słowo Boże. Więc gdy słyszałyśmy takie słowa zasiane w nas dawno temu, nawet w dzieciństwie, to niestety później to wydaje zły owoc. Potwierdza to historia życia wielu ludzi, którzy w dzieciństwie słyszeli złe słowa na swój temat od rodziców, może od kolegów w szkole, a później schodzą na złą drogę i te słowa się spełniają.
Tak, Kasiu, bardzo ważne jest to, czego słuchamy, jak słuchamy. Wiele rzeczy, które słyszałyśmy w naszym życiu, są złym zasiewem, ale Bóg wzywa nas do nawrócenia, to znaczy do przemiany naszego myślenia, zmiany naszych przekonań i nastawienia naszego serca. Taka przemiana dokonuje się przez słuchanie i rozważanie Słowa Bożego.
Popatrzcie, jak łatwo to pokazać i przyrównać.
W liście do Rzymian w rozdziale 10 powiedziane jest, że wiara przychodzi ze słuchania. Dokładnie to, co powiedziałaś, Kasiu. Natomiast to, co ty powiedziałaś, Basiu, wiele ludzi powtarza, że słyszało złe rzeczy od swoich rodziców albo słowa potępienia od swoich współmałżonków. Zobaczcie, że tutaj bardzo wyraźnie wychodzi na pierwszy plan prawda, która jest zawarta w Słowie Bożym. To ludzie na co dzień wypowiadają słowa i wierzą w te słowa. I powiedziane jest w Słowie Bożym, że wiara przychodzi ze słuchania. To jest sama prawda.
O tak.
I bardzo ważne jest, w co wierzymy, że jest prawdą o nas samych.
I'm giving you my heart and all that is within. I lay it all down for the sake of you, my King.
Ja pamiętam, jako dziecko byłam otoczona kochającą rodziną i słyszałam dużo dobrych słów na mój temat. I niezależnie od tego, jak później wyglądały koleje losu mojego i dużo złych rzeczy i przykrych też mnie w życiu spotkało, to zawsze wracałam do tych korzeni i przypominałam sobie, że jednak jestem wartościowym człowiekiem. Ale później, wiecie, dużo czytałam, mój rozwój był długi, ale jako prawie 50-letnia kobieta zaczęłam czytać Biblię. I wtedy odkryłam, że wszystko to, co najlepsze i co najpiękniejsze i co jest prawdą o nas, jest tam napisane. Wystarczy po prostu do tego sięgać i czytać.
I'm giving you my dreams. I'm laying down my rights. I'm giving up my pride for the promise of new life. And I surrender.
Tak jest. Słowo Boże jest prawdą o nas i otaczającym nas świecie, ale przede wszystkim o Bogu. O tym, jak nas kocha. Więc jeśli chcemy żyć w radości, w szczęściu, w pokoju, to największą wartością dla nas będzie czytanie Słowa Bożego.
O tak.
No tak.
Tak to się dzieje, kiedy poznajemy Boga. Bliżej mamy z Nim relację.
Pomyśl nad tym, co wypowiadasz, a czego oczekujesz. Porozmawiamy o tym w następnym odcinku.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia!
Zapraszamy do kontaktu z nami. Nasz e-mail kontakt@twrnadziejakobiet.org. Adres TWR Nadzieja Kobiet 54 217 Wrocław, ulica Kłodnicka 2. Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej twrnadziejakobiet.org. Był to program Jesteś cenna.